Magazyn kulturalny rozpoczynamy od wizyty w Filharmonii Sudeckiej, gdzie odbył się piąty festiwal piosenki dziecięcej. To wydarzenie już na trwałe wpisało się w wałbrzyski kalendarz imprez, a powstało z myślą o najmłodszych artystach. Czas dzieciństwa to czas beztroski, kiedy praktycznie wszystko można robić i wszystko wypada. Każde dziecko ma wtedy wielkie marzenia, a jednym z nich jest zostanie w przyszłości piosenkarzem czy piosenkarką. Od 5 lat Filharmonia Sudecka pomaga te marzenia realizować, bo dzięki organizacji festiwalu piosenki dziecięcej najmłodsi mogą zaprezentować się na scenie przed zgromadzoną w Filharmonii publicznością. W tym roku festiwal miał konwencję bajkową, a uczestnicy zmierzyli się z piosenkami pochodzącymi z filmów Walta Disneya.
Tematem tegorocznego śpiewania były piosenki znane dzieciom z bajek, z filmów Disneya. Wydaje mi się, że i te starsze, i te młodsze dzieci na pewno doskonale to znają i bardzo lubią. Są to wesołe, ciekawe i melodyjne utwory. Młodzież, dzieci brały udział w eliminacjach, które były przeprowadzane w szkole, w przedszkolach. Później została zakwalifikowana część z nich do półfinałów, które odbywały się tutaj w sali Filharmonii.
Ciekawym elementem festiwalu były też stroje, w których wystąpili uczestnicy, a które były równie bajkowe jak cała konwencja tegorocznego festiwalu. Przez te kilka lat trwania festiwalu repertuar był różny. W tym roku postawiono na bajki.
Różne piosenki z różnego repertuaru. To były piosenki Majki Jeżowskiej, Natalii Kukulskiej. Śpiewaliśmy piosenki, śpiewaliśmy wiersze, załóżmy Jana Brzechwy, Juliana Tuwima. W zeszłym roku były to piosenki pana Szałko, bardzo piękne. Postanowiliśmy, żeby było dużo barwy i koloru, a takie są właśnie bajki Walta Disneya. Zresztą ja od bardzo dawna słucham muzyki filmowej, muzyki z filmów animowanych również. To są bardzo dobre rzeczy tworzone przez słynnych kompozytorów i one świetnie brzmią na orkiestrę. Dlatego pomyślałam, że w tej filharmonii razem z dziećmi to będzie połączenie i klasyki, czegoś dobrego, czegoś kolorowego, pomysłowego. No i dzieci wyszły temu naprzeciw i to były ciężkie przygotowania i zrobiły to świetnie.
Do eliminacji zgłosiło się 40 uczestników z różnych miejscowości, m.in. ze Świdnicy, Świebodzic, Bielawy, Dzierżoniowa, Nowej Rudy czy z Wałbrzycha. Nie dziwi zatem fakt, że wybór był trudny.
Wśród dzieci starszych było naprawdę ciężko wybrać tych najlepszych, bo No, śpiewały rewelacyjnie wszystkie te dzieci, wszystkie zasługiwały na to, żeby się tutaj dostać, wiadomo, że wszystkie nie mogą. W tej kategorii dzieci młodszych było troszeczkę łatwiej, ponieważ nie każde dziecko rzeczywiście z tych młodszych dawało sobie radę z tak ciężkim repertuarem, tym bardziej, że wybierały sobie te maluszki wśród 20 piosenek, które były do wybrania, wybrały te najtrudniejsze.
Najczęściej, bo aż 3 razy wybierana była piosenka zatytułowana Kolorowy wiatr, która pochodzi z filmu Pocahontas. Jest to jeden z najbardziej znanych utworów pochodzących z filmów animowanych.
Zaśpiewałam z filmu Pocahontas Kolorowy Wiatr i wybrałam tę piosenkę dlatego, że po prostu mi podpasowała.
Julia, jedna z uczestniczek, zaśpiewała Something There z filmu Piękna i Bestia.
Wybrałam ją, ponieważ jest wesoła i tylko ją znam.
Zwycięzcami tegorocznego festiwalu zostali Emilia Koniszewska i Klaudia Leśniak. Nagrodę Grand Prix odebrała Weronika Krystek. Gratulujemy wszystkim finalistom festiwalu, a Państwa zapraszamy na kolejne koncerty w Filharmonii. Już w najbliższy piątek o godzinie 19 orkiestra zagra pod batutą Jacka Rogali. Podczas koncertu usłyszymy m.in. suitę z baletu Ognisty Ptak Igora Strawińskiego. Gościnnie na skrzypcach zagra Dorota Graca-Sztajnic. Przenosimy się do Teatru Dramatycznego, gdzie w najbliższy weekend czekają nas dwie premiery.
Witam serdecznie wszystkich, którzy chcieliby wziąć udział w naszym podwójnym tygodniu. Podwójny po pierwsze dlatego, że Teatr Dramatyczny w Wałbrzychu przygotował dwie premiery. Jedna z nich to W pustyni i w puszczy z Sienkiewicza i z innych w reżyserii Bartka Frąckowiaka. Ale nie zapominajmy też o drugiej. Druga Shoah Show. Parodia makabryczna w reżyserii Avishaja Hadari. Od poniedziałku do środy możecie Państwo kupić wszystko podwójnie. Możecie kupić Shoah Show w zestawie z W pustyni i w puszczy. Możecie kupić W pustyni i w puszczy w zestawie z Shoah Show. Realizatorzy podkreślają wielką wagę tych przedstawień dla całej kultury polskiej. Chciałabym jeszcze tylko dodać, że Avishai Hadari, reżyser Shoah Show, jest twórcą izraelskim, który ma już obywatelstwo polskie i który bardzo, bardzo długo nie mógł tutaj zadebiutować. Teatr Dramatyczny umożliwił mu debiut. Zapraszam wszystkich raz jeszcze. Wszystko podwójne. Od 11 do 15 czerwca.
O spektaklu W pustyni i w puszczy z Sienkiewicza i innych opowiedział nam jego reżyser Bartosz Frąckowiak.
To jest tekst autonomiczny, to jest tekst, który napisaliśmy wspólnie z Weroniką Szczawińską, dramaturżką tego projektu. Tekst oczywiście odnosi się, ma podtytuł Z Sienkiewicza i z innych, W związku z tym oczywiście Sienkiewicz jest bazą dla tego projektu i odnosimy się do tematów, które znajdujemy u Sienkiewicza. Odnosimy się do tego, w jaki sposób książka Sienkiewicza W pustyni i w puszczy funkcjonuje w polskiej kulturze, w polskiej edukacji. W związku z tym to jest tekst, który odnosi się do Sienkiewicza, natomiast nie jest to jedyne źródło. Bardzo wiele scen jest napisanych przez nas. Korzystaliśmy też, dla nas też bardzo ważną taką postacią był Joseph Conrad, Jądro Ciemności, Sebald, także jest taka struktura, bym powiedział, kolażowo-patchworkowa tego tekstu. Oprócz tam napisanych jak przez nas są tam cytaty, są tam powidoki innych tekstów, parafrazy, odniesienia kulturowe, popkulturowe, jakby bardzo wiele różnych źródeł, do których się odnosimy.
Podczas prób spotkaliśmy również reżysera kolejnego nowego spektaklu Shoah Show Parodia Makabryczna Avishaja Hadari.
Wydaje mi się, że warto przyjść na ten spektakl z tego względu, że jest wyjątkowy, jeśli chodzi o wypowiedź tego spektaklu i o formę tego spektaklu. Nie jest tylko pewnym teatrem dramatycznym, współczesnym, który w sposób filozoficzny omawia różne tematy, ale w każdym momencie próbujemy dotknąć pierwotny cud teatru. I myślę, że z tego względu może to być niezwykłą przygodą dla widza, tym bardziej, że przestrzeń u nas też działa no, znakomicie, ponieważ rozmaite zmiany scenografii i mnóstwo, mnóstwo dźwięków, więc jest to bardziej przygodą zmysłową, która w niektórych momentach bardzo nas bawi, a w innych tak dotyka gdzieś głęboko w sercu.
Obie premiery już w najbliższy weekend w Teatrze Dramatycznym imienia Jerzego Szaniawskiego. Nowe przedstawienia będzie można oglądać w teatrze przez cały następny tydzień. Przenosimy się do Teatru Lalki i Aktora, gdzie w najbliższy weekend zagości najmniejsza znana z bajek dziewczynka Calineczka. Historia Calineczki przedstawiona jest jako opowieść drogi, a jej podróż jako proces dorastania, poznawania świata, zdobywania wiedzy i gromadzenia wrażeń. Calineczka bezpiecznie pokonuje różnorakie przeszkody w swojej podróży w dorosłość, zachowując jednocześnie własną wrażliwość i prostotę. Na spotkanie z najmniejszą na świecie dziewczynką zapraszamy w niedzielę na godzinę 12:30. W bibliotece pod Atlantami ponownie gościł Romuald Łuczyński. Tym razem znawca dziejów Dolnego Śląska zabrał nas w dalszą podróż. Podczas swojego wykładu opowiadał o zamkach chłopskich w Rumunii.
Zamki chłopskie to trochę dziwne skojarzenie, bo zamki rzeczywiście kojarzą się zawsze z arystokracją, z królem, cesarzem, z władcą.
A z chłopem właściwie nigdy. A tu rzeczywiście mamy zamki chłopskie. To rzadkość. One występowały w średniowieczu w niektórych miejscach, częściach Europy, na ziemiach niemieckich, w Westfalii na przykład, ale tam właściwie się nie zachowały. Natomiast właśnie zachowały się, przynajmniej ich część, w Rumunii.
O niezwykłości tych budowli świadczy fakt wpisania ich na listę światowego dziedzictwa UNESCO. Podczas wykładu Romuald Łuczyński zaprezentował swoje fotografie przywiezione z wyprawy do Rumunii i opowiedział o najciekawszych zamkach, które miał okazję zwiedzić.
Niektóre wyglądają tak jak w Kalniku na przykład, jak nasza, sądzę, w średniowieczu wieża rycerska w Siedlęcinie, czyli wieża obronna, mieszkalna, wysoka, kilkukondygnacyjna, nakryta czterospadowym dachem, otoczona murem i wewnątrz tego muru, oprócz samej wieży, jeszcze jakieś budynki gospodarcze.
Łuczyński jest bardzo częstym gościem Biblioteki pod Atlantami.
Współpracuje z nami co najmniej od 3 lat, bo nasza współpraca rozpoczęła się na jednej z panoram wydawców kilka lat temu i od tamtego czasu jest systematycznie naszym gościem i wykładowcą, dlatego że uczestniczy systematycznie już po raz trzeci rok to już jest z rzędu, kiedy prowadzi właśnie u nas wykłady popularyzujące dziedzictwo kulturowe naszego terenu.
Spotkanie z Łuczyńskim odbyło się w ramach Dni Kultury Rumuńskiej. Oprócz wykładu odbyła się również wystawa fotografii rumuńskich zamków chłopskich. Pozostajemy w Bibliotece pod Atlantami, gdzie trwa wystawa zdjęć Andrzeja Ślusarczyka pod tytułem Strefa osobista. Tematyką zdjęć są relacje człowieka i przyrody, a jako plener posłużyły ogrody działkowe na dzielnicy Podzamcze w Wałbrzychu. Zajmujący ponad 100 hektarów kompleks ponad 2,5 tysiąca działek położonych w dzielnicy Podzamcze ukazany został na przestrzeni ponad 20 lat. Pierwsze zdjęcia Ślusarczyk wykonał w 1984 roku. Artysta w powtarzalnej formie zagospodarowania przestrzeni działek odnajduje miejsce twórczej realizacji, różnorodności upodobań i odzyskiwania więzi z przyrodą. Fotografie są zapisem spaceru alejkami konkretnego ogrodu. Widzimy dominujące nad małą architekturą blokowisko Podzamcza. Wystawę możemy oglądać w galerii pod Atlantami do 1 lipca.